Po 123 latach milczenia Polska znów przemówiła własnym głosem. To był dzień, w którym spełniło się marzenie wielu pokoleń Polaków. 11 listopada 1918 roku, po długich latach niewoli, rozbiorów, krwawych powstań i nieustannej cenzury, Polska odzyskała niepodległość. Ten moment był świadectwem niezłomnego ducha narodu, który nigdy nie porzucił nadziei na wolność. W całym kraju ludzie ściskali się, śpiewali pieśni patriotyczne i płakali ze wzruszenia, a biało-czerwone flagi dumnie uniosły się nad odrodzoną ojczyzną. To był moment, gdy naród odzyskał przede wszystkim godność i suwerenność. Pamiętajmy o tej dacie, bo historia nigdy się nie kończy. Zobacz, co wydarzyło się wczoraj, aby zrozumieć, jak cenne jest dziś.